I teraz pewnie y, zastanawiasz się może, czy to jest dla mnie, a o co chodzi, głos? Nigdy nad tym się nie zastanawiałam, nie zastanawiałem. No ale każdy z nas ma głos i to, jak mówimy, ma znaczenie. To ma znaczenie w przekazie, bo to, na ile jestem, jakby mój głos brzmi tak, na ile jestem połączona ze sobą. Gdzieś um, to słychać w głosie. To słychać w głosie, czy osoba, która do mnie mówi, mówi z kontaktu ze sobą. I, i gdzieś chyba o to nam chodzi. Chodzi nam o budowanie głębokich relacji z innymi, ze sobą. Chodzi nam o to, żeby ten głos wyrażał to, co tam w środku. I teraz jak uwolnić, jak dojść do tego, jak tworzyć przekazy, jak mówić, jak odważać się do tego, żeby mówić rzeczy te przyjemne, nie mamy z tym problemu, chociaż wiem, że też mamy problemu z, problem z mówieniem, czuję te części mocno pozytywnych rzeczy, jak na przykład kocham cię albo chcę czegoś. A te rzeczy, które są wyzwaniem, jak na przykład konfrontacja, powiedzenie nie, tu jest moja granica, nie chcę, żebyś tak do mnie mówił, mówiła na przykład. Albo opowiadanie o swoich marzeniach. Wszystkie te wrażliwe części mają swój głos i możemy go dopuścić do głosu lub trzymać tam gdzieś w sobie. I ja czuję dużą wartość w tym, żeby dopuszczać właśnie te wrażliwe części do głosu. Sama nad tym pracuję. Jest to dla mnie też proces. Jest to też dla mnie wyzwanie tutaj do Was mówić, um, prowadzić dla Was te wywiady, dla siebie i dla Was, dla wszystkich. Um, gdzieś jest to konfrontujące dla mnie, ale gdzieś przyświeca mi to uczucie, że to ma wartość, to ma wartość, to chce i może pójść w świat. Jest na to miejsce. Zatem, dla kogo? Czy dla Ciebie? Dla Ciebie, jeśli czujesz tęsknotę za tym, żeby usłyszeć, czego chcę, kim jestem, do czego dążę, po co to wszystko, czy to jest to życie? Czy to jest to, co myślałam, myślałem, że będzie? W jakim punkcie jestem? Czy myślę, że potrzebuję jeszcze jakichś materialnych rzeczy, czy może partnera, relacji?
Czego bym chciał, czego bym chciała. Więc jest to bardzo refleksyjna konferencja, która nas zatrzyma, która spowoduje, że będą się pojawiać uczucia, będą się pojawiać, um, będzie się może pojawiać niezgoda, będzie się może pojawiać um, zaskoczenie, może bardzo dużo uczuć. Ale przede wszystkim chodzi o to poczucie tej tęsknoty. Jeśli czujesz tą tęsknotę, teraz i mówisz, mówię o tym, że, że o co chodzi właśnie, że teraz na przykład zgubiłam wątek. No i co? Każdy z nas gubi wątek, tak? I ja nie dążę do tego, żeby moje wypowiedzi, moje wystąpienia były perfekcyjne. To ten perfekcjonizm to też jest jakaś strategia. Więc taki perfekcjonizm, żeby to wszystko było idealne i, i tylko motywujące, i tylko podnoszące na duchu i mówię, tak, super, przyjdźcie, świetnie będzie, to gdzieś tam czuję, że nie do końca o to chodzi. Oczywiście, przyjdźcie, zapraszam. Zapraszam po głębie, po podróż, po inspirację, um, ale niekoniecznie muszę wam, mogę wam powiedzieć, że będzie super zabawa. Będzie na pewno autentycznie. Będzie autentycznie, będzie głęboko. I tak, i myślałam jeszcze o tym perfekcjonizmie, że jest to też taka strategia, która nas odsuwa od tego, żeby gdzieś tam mówić o tym, co jest naprawdę ważne. I też o to chodzi w tym, tej konferencji, żeby budować wrażliwość na to, co jest naprawdę ważne. To tyle. Dziękuję.